Cześć, z tej strony Michał Dziedziński, zapraszam Cię do 11. odcinka mojego kursu o Vue 3. Dzisiaj opowiemy sobie o slotach, które pozwolą Wam tworzyć bardziej customizowalne komponenty. Zanim opowiemy sobie o tym, czym są sloty, to pokażę Ci, co tutaj zrobiłem w tej naszej aplikacji. Otóż w MyAwesomeComponent mam dodany komponent Awesome Button, który sobie tutaj importowałem, następnie tutaj sobie zadeklarowałem, że będę go używał. Dodałem tutaj klasę, container oraz właśnie ten już komponent Awesome Button, w którym mamy button z napisem siema, z tekstem siema oraz jakieś tam podstawowe takie stylowanie dla tego buttona. No i przejdźmy sobie do przeglądarki. Tutaj to tak wygląda. Jest ten button z tekstem siema. No i on ma, jak zmieniają mu się kolory na hover. No ale domyślamy się, że gdzieś w naszej aplikacji, no bo ogólnie stworzyliśmy ten komponent Awesome Button, tak? No bo domyślamy się, że przycisk będzie więcej niż w jednym miejscu w naszej aplikacji, więc chcemy go po prostu mieć jako osobny komponent. Natomiast no, domyślamy się, że tutaj nie na każdym przycisku chcielibyśmy mieć tekst siema, tak? Tylko bardzo prawdopodobne różne teksty w zależności od tego, co ten nasz przycisk robi. No więc co możemy zrobić? Jak wiesz z jednej z poprzednich lekcji, możemy sobie dodać coś takiego jak props, tak? No więc dodajmy sobie teraz propsa. Props, niech to będzie, niech on się nazywa tekst. Tak, type string i default. Niech właśnie będzie, niech będzie to siema, tak? Powiedzmy, które tutaj mamy. OK. No i tutaj dodajemy sobie tekst, tak. Dobra, no i teraz My Awesome Component. Zobaczmy to w przeglądarce sobie odświeżymy. No mamy to siema, bo ustawiliśmy tam defaultowy tekst, tak. Natomiast jak tutaj napiszemy tekst, I tutaj napiszmy, nie wiem, na przykład hello. No to teraz jak przejdziemy do przeglądarki, to możecie zobaczyć, że mamy tutaj napis hello. No dobra, no i to nam rozwiązuje jakby problem taki, tak, że chcielibyśmy jakoś kustomizować tutaj tekst naszego przycisku. No ale nie możemy wpływać na jego style na przykład, tak, na zawartość tego przycisku, bo powiedzmy, że chcielibyśmy, żeby zawartość ta była inna niż jest teraz. Powiedzmy, że ktoś wpadłby na pomysł dziwny jakiś, że chciałby mieć na przykład tutaj zamiast po prostu tekstu w naszym buttonie, chciałby mieć heading, tak, jakiś. No, już nad sensownością takiego rozwiązania tutaj nie będę się rozwodził, no ale powiedzmy, że ktoś sobie tak wymyślił. I dzięki temu, i to właśnie umożliwiają nam sloty, tak? No bo tutaj owszem, moglibyśmy dodać coś takiego, że dodalibyśmy tutaj jakiś, nie wiem, na przykład tak, H1 i tutaj po prostu napisalibyśmy v-if coś tam, tak, no i tutaj przekazywalibyśmy jakiegoś propsa, za pomocą którego byśmy to wyświetlali albo nie. No ale jakby to by rozwiązywało nam tylko jeden z problemów, tak, bo może ktoś by chciał mieć H2 wewnątrz przycisku, albo H3, albo nie wiem, no cokolwiek, tak. Więc do tego właśnie służą nam sloty. I już Ci pokazuję, jak to działa. Otóż wpisałem tutaj właśnie slot i dzięki temu tutaj, jak teraz cokolwiek wpiszę, wpiszmy sobie właśnie jakiś heading, tak, tutaj napiszmy world, tak, przejdźmy do przeglądarki, odświeżmy, no i zobaczcie, że tutaj właśnie mamy teraz hello world, tak? I to jest właśnie tutaj mamy wewnątrz tego przycisku H1. Tak, dzięki temu, że tutaj mamy właśnie ten slot. Natomiast możemy zrobić tutaj jeszcze wewnątrz jak coś, co po prostu będzie wewnątrz tego slota, jeśli nie przekażemy nic właśnie do tego naszego komponentu, tak? Czyli jak tutaj napiszemy na przykład H2 i tutaj napiszemy Earth, tak? No to po zapisaniu tego, przejściu tutaj, no i wykasujmy sobie ten nasz world, tak? No to jak odświeżymy, możemy zobaczyć, że mamy Hello Earth, tak? No i to jest właśnie, jak podejrzymy sobie w konsoli, tak, to tutaj Dajmy to na bok ekranu. Tak, tutaj możemy zobaczyć, że mamy właśnie H2 wewnątrz tego przycisku. No dobra, ale co nam jeszcze to umożliwia? No bo powiedzmy dodawanie headingu wewnątrz przycisku, no to jest dość dziwny pomysł, tak? Ale takie bardziej życiowe tutaj rozwiązanie. Otóż ktoś by mógł chcieć mieć na przykład jakąś ikonkę w przycisku, tak? Jakiś obrazek, nie wiem, przejście dalej, jakąś strzałkę czy coś takiego. Dodajmy sobie tutaj jakiś obrazek, tak, tu, tak, logo, niech też będzie logo, no i dodajmy jakąś klasę, image na przykład, no i tutaj piszmy image, no i po prostu ograniczmy jakoś jego wielkość, czyli nie wiem, dajmy W20, H20, tak, i to mamy zapisane. Przejdziemy do przeglądarki. No to widzimy, że mamy tutaj nasze logo Vue. Także możemy właśnie tutaj przekazywać jakiś obrazek na przykład, tak, albo ikonę. Także tutaj, co dodamy tutaj wewnątrz tego naszego komponentu Awesome Button teraz, to wpadnie nam do tego właśnie slota wewnątrz Awesome Button, tak? Tutaj mamy właśnie tą domyślną wartość, tak? Czyli właśnie teraz jakbym tak usunął tego image'a, no to tutaj znowu pojawia się to Earth, tak? No dobra. No i to jest właśnie, tak działa właśnie slot. No ale powiedzmy, że chcielibyśmy, aby no wewnątrz tego naszego komponentu no było jakoś więcej niż jeden taki slot, tak? No bo powiedzmy, że tutaj mamy, teraz wrzucamy sobie jakiś obrazek, tak? Ale chcielibyśmy też zamiast tutaj zrobić sobie drugi slot. Tak, zróbmy sobie slot, tak? No i tutaj wewnątrz chcielibyśmy mieć właśnie jakiś tekst, tak? No bo tutaj może to sobie wywalmy. Tak, no i tutaj chcielibyśmy, żeby w tym slocie lądował nam jakiś obrazek, jakaś ikona, natomiast tutaj, żeby nam lądował jakiś tekst. No i do tego nam służą named sloty, czyli jak tutaj napiszemy name image, tak, a tutaj napiszemy name tekst, to dzięki temu teraz w komponencie rodzicu tak możemy tego użyć, odwołać się do tych nazw. Tak, czyli jak napiszemy tutaj template, tak, przenieśmy sobie to image tutaj wyżej, zróbmy tutaj porządek. No i jak tutaj napiszemy teraz image, to to wewnątrz tego template powinno nam wpaść do tego slota z image. Natomiast jeśli tutaj zrobimy sobie następny template i tutaj na przykład napiszmy właśnie, nie wiem, H1 jakieś i napiszmy tratata, tak, i tutaj napiszemy tekst, no to teraz po przejściu do przeglądarki widzimy tratata i nasze logo Vue. Tak, no więc w ten sposób właśnie możemy tworzyć named sloty, no bo ten default slot może być tylko jeden, bo jeśli nie mamy name'a, no to właśnie to jest default slot, tak? Czyli po prostu to, co wrzucimy tutaj bez odwołania się do jakichś konkretnych named slotów, tak, no to to wpadnie do naszego po prostu slota. No i tutaj jeszcze mógłbyś się zastanawiać, no bo to mamy w takiej kolejności, tak, w jakiej chcielibyśmy, ale jeśli to zamienimy kolejnością nawet, no to widzimy, że tutaj nic się nie zmienia, tak, no bo to po prostu zależy od tego, jak ułożone są te sloty tutaj wewnątrz naszego komponentu. Natomiast jeśli tutaj byśmy sobie dodali jeszcze jakiś slot po prostu defaultowy, tak, no i tutaj napiszmy sobie po prostu, nie wiem, wrzućmy jakiś paragraf i napiszmy miłego dnia, tak, no to możesz zobaczyć, że to po prostu wpada do tego default slota, tak. Moglibyśmy jeszcze chcieć tutaj zrobić coś takiego, żeby to było bardziej customizowalne, na przykład, tak. No bo może ktoś, nie wiem, w innej kolejności by chciał mieć najpierw image, a później tekst, no to możemy to też wrzucić do tego naszego slota defaultowego, tak? Te dwa named sloty. I dzięki temu po prostu tutaj ja to wywalę może. Ups, to wywalę.
Tak, no i teraz w związku z tym, że nie mamy tam żadnego default tekstu wrzuconego tak samego sobie, czy tam jakiegoś elementu, no to wyświetlają nam się te dwa named sloty, tak? Natomiast jeśli tutaj po prostu bym sobie dodał, to sobie może skopiuję, tak żebyś to miał, jak sobie zaciągniesz na przykład to repozytorium. Tak, ale tutaj powiedzmy, że stworzyłbym sobie jakiegoś diva, nie wiem, niech ma klasę square, tak. No i tutaj napiszmy jakieś W, dobra, 50, H50 i na przykład red, tak. No to tutaj możesz zobaczyć, że ten div nam po prostu wrzucił się tutaj do środka, tak? W miejsce tego slota, który po prostu oplata nam te dwa named sloty. No i to tyle w dzisiejszym odcinku. Sloty myślę, że są przydatną rzeczą. Właśnie pozwalają tworzyć takie bardziej customizowalne komponenty. Często po prostu nie potrafimy z góry określić, co byśmy chcieli, żeby znajdowało się wewnątrz tego naszego komponentu. Także właśnie do tego służą nam sloty. Dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam Cię na kolejne. Pozdrawiam. Cześć.